Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, niech Pan obdarzy was swoim pokojem. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, możemy czuć się co najmniej skonfundowani, bowiem przyzwyczailiśmy się do tego Mateuszowego opisu 8 błogosławieństw. Do błogosławieństwa tych, którzy wprowadzają pokój, tych, którzy cierpią z powodu niesprawiedliwości i tak dalej. A dziś zamiast kazania na górze słyszymy kazanie na równinie od Łukasza. Nieco inne od tego Mateuszowego. Inne także w swojej kompozycji. Gdy zajrzymy w ten tekst dzisiejszego fragmentu, już na pierwszy rzut oka widzimy, że dzieli się on na dwie wyraźne części. Cztery pierwsze zwroty to błogosławieństwa, rozpoczynające się od słów błogosławieni.
A cztery następne to przestrogi, rozpoczynające się od biada. Dlaczego taki podział? Co różni adresatów błogosławieństw od adresatów przestróg? Odpowiedź wydaje się nasuwać sama. Adresaci tej pierwszej części dzisiejszej wypowiedzi Pana Jezusa to ludzie pokładający swoją ufność i swoją nadzieję w Panu Bogu. To w znacznej mierze ci, którzy tutaj na ziemi nie opływają w zaszczyty czy bogactwa, a nawet jeśli, to do nich nie przywiązują większej wagi, bowiem doskonale wiedzą, że wszystko, co w swoim życiu mają, zawdzięczają Panu Bogu. Ci drudzy natomiast to ci, którzy ze swojego horyzontu stracili Pana Boga. W znacznej mierze to ci, którzy swoje nadzieje, swoją ufność złożyli nie w Panu Bogu, ale w swoich siłach. Którzy tutaj już w doczesności poczuli się samowystarczalni. A skoro są samowystarczalni, skoro jako tacy się uważają, jako tacy się czują, to właściwie Pana Boga nie potrzebują. I takie podejście do życia, wbrew pozorom niebezpiecznie kruche, pęka, gdy ludzie odwrócą się plecami, gdy przyjdą jakieś doświadczenia, słabości, pustki, samotności, zwątpienia we własne siły. Dopóki jednak ci drudzy cieszą się bogactwem, popularnością, gdy ludzie ich chwalą, sami stawiają się w roli bogów. Głoszą własne wizje rozwoju, przyciągają tłumy dzięki pięknym słowom i osobistej charyzmie. To są ci fałszywi prorocy, którzy sprzedają iluzję dla poklasku i są właśnie, żeby zdobyć ten poklask, gotowi na wszystko. Siostry i bracia, gdzie przebiega jakaś linia demarkacyjna, jakaś linia podziału między jednymi a drugimi? Czy o pierwszej grupie możemy z całą stanowczością powiedzieć: tak, to uczniowie Pana, a o drugiej to ci, co Pana Boga już odrzucili, którzy żyją tak, jakby On nie istniał? Rozejrzyjmy się wokół siebie. Czyż jedną z największych bolączek Kościoła nie jest przekonanie o tym, że można się zbawić po swojemu?
Że można się zbawić po swojemu, zwłaszcza u tych osób, które wszystko Panu, a nie sobie zawdzięczają. Czyż nie jest niepokojącym zjawiskiem zachłanne karmienie się różnego typu duchowymi nowinkami, modnymi szkołami duchowości, nauczaniem kolejnych proroków, powodujące ociężałość serca i przesyt, który nieuchronnie prowadzi albo do obojętności, albo do pobożności, która odrywa się od życia. No bo ta zdrowa pobożność, ta zdrowa duchowość stąpa twardo po ziemi. Najwięksi święci, mistrzowie duchowości, można powiedzieć, to byli ludzie, którzy twardo stąpali po ziemi. Ale spójrzmy też w nasze serca. Na ile ja jestem przed Panem Bogiem ubogi? Na ile jestem złakniony Jego obecności? Na ile szukam u Niego pociechy? Ile w nas odwagi, aby w prześladowaniach nie krzyczeć, po to, by zwrócić uwagę, czy odwrócić uwagę od swojej pychy, ale znosić odrzucenie w pokorze wtedy, kiedy z powodu Chrystusa i Jego Ewangelii muszę to czy tamto znieść. No bo Ewangelia dzisiaj nie jest popularna w świecie. Życie Ewangelią zdaje się być wariactwem, nienormalnością. Przyznawanie się do Chrystusa już dzisiaj staje się powodem do... No właśnie, nie trzeba daleko szukać. Słyszymy, co się dzieje w naszej ojczyźnie choćby. Że nawet jako księża już nie możemy czuć się bezpiecznie. Z powodu Chrystusa i Jego Ewangelii. Ale na ile stojąc przed Panem potrafimy ogołocić się ze zbieranych przez całe życie doświadczeń, schematów, nieco zmurszałych już poglądów, własnych wizji Kościoła, Ewangelii.
Po to, aby Chrystus mógł w nas działać. Po to, aby On mógł nas ożywiać swoim duchem. Bo wtedy, kiedy jesteśmy przed Panem autentyczni, kiedy dbamy i staramy się o tą żywą relację z Nim, On będzie mógł w pełni w nas działać.